Tu mamy pierwszą fazę. Gdzie musimy pierwszą fazę doprowadzić? Do fazy trzeciej fazy, czyli do szarej musimy ją doprowadzić. Czyli te mostki będą już zdecydowanie inne. Bo tutaj ta zamiana faz, nie? I dlatego pierwsza do trzeciej, trzecia do pierwszej. Teraz druga faza. Drugiej nie mieszamy. Druga jest spoko. I luz. Dajmy jej spokój. Nie kombinujmy. Druga niech sobie tam będzie w spokoju, więc możecie sobie uznać, że drugie miejsce jest najbezpieczniejsze. <laughs> To jest zaraz po pierwszym, a przed ostatnim. <laughs> To można uznać. Dobra, 2-2. Kolejna zamiana. Tak jak tu zamieniliśmy pierwszą z trzecią, to teraz zamieniamy trzecią z pierwszą. Pierwsza i trzecia. Widać teraz na kolorach, o co tu chodzi w ogóle od dołu, bo ja umieściłem ten układ na samym dole, ale widać. Jest ok. Tutaj przychodzi brązowa, odchodzi szara, a tutaj przychodzi brązowa, odchodzi brązowa. I teraz słuchajcie, cały ambaras polega na tym, że silnik już zapinamy tu. Nieważne, czy tu, czy tu. Musicie go zapiąć do któregoś stycznika, bo ta magia zamiany faz dzieje się tu na dole. Później zrobimy taką blokadę, żeby jeśli jeden stycznik działa, to drugi, żeby nie mógł działać, bo wtedy by nam to buchnęło, bo wtedy te fazy by nam się pozamieniały nie tu, gdzie trzeba i by nam zwarcie się zrobiło po prostu.